Szumi dokoła las, czy to jawa, czy sen? Co ci przypomina, co ci przypomina widok znajomy ten? Co ci przypomina, co ci przypomina widok znajomy ten? Żółty wiślany piach, wioski słomiany dach. Płynie, płynie oka jak Wisła szeroka, jak Wisła głęboka.
Pierwsza dywizja, wolność i ojczyzna, baczność, komendo dzwoń, pobudka gra na ramię broń.
Niżej, kuperek, niżej! Szkoda takiego kuperka na kulę faszysty. No, zróbcie miejsca. Daj pepeszę. A teraz ćwiczyć!
Załogi do wozu! Szybciej, szybciej! Z wozu! Ruszać się, ruszać! Tył zwrot! Na lewo, patrz! Baczność! Tył zwrot! Załogi do wozu! Szybciej, szybciej!